Pokój i dobro, drodzy parafianie, bliscy mojemu sercu. Stęskniłem się za wami. I chyba dużo dla mnie jest pokutą to, że nie mogę się z wami spotkać, zobaczyć, porozmawiać, uścisnąć waszych dłoni, spojrzeć w oczy. Brakuje was i choć serce wygląda, to jednak wiem, że trzeba poczekać. Bo w ciszy ufności jest wasza siła. Teraz jest czekania czas. Czas, który kształtuje i filtruje to, co ważne, co dobre i pokazuje, co najważniejsze. Niektórzy mówią, czas to pieniądz. Nie, czas to miłość. I ta miłość jest roznana w naszych sercach przez Boga, chociaż wiele nie rozumiemy, nie widzimy, bo dzieją się wokół nas trudne i ciężkie rzeczy. Nie zapomniałem o was, dlatego jestem. Nie zapomnieli też o was moi bracia, którzy nieustannie modlą się do Boga, polecają was, wszystkie wasze sprawy i każdego z was bez wyjątku, młodego i tego w jesieni życia, zdrowego i chorego, pracującego ciężko gdzieś przy szpitalnym łóżku, w karetce, na służbie, czy chociażby za ladą sklepową, czy tych, którzy są w domu, którzy ze względu na to, że są odwołane zajęcia, odwołane wykłady, odwołana praca, przebywają w domu z najbliższymi i też przeżywają na różny sposób to, co dzieje się w nas i wokół nas. Można powiedzieć, że modlitwa, którą was otaczamy, to niewiele, ale to jednak bardzo wiele, bo ona daje nam jedność w Bogu. To ona nam daje moc, siłę Ducha Świętego, który daje łaski potrzebne do tego, by trwać w ufności, w nadziei, żeby nie tracić tego, co jest patrzeniem w jutro z nadzieją, że Bóg dopomoże, że z Jego łaską damy radę. Są tacy, którzy od wielu dni ciągle niosą pomoc innym, mimo braku sił, mimo braku snu, ponad siły. I składamy najserdeczniejsze podziękowanie i szczere wyrazy szacunku. Bardzo Wam dziękujemy, jesteśmy wdzięczni, bo dzięki Wam możemy tutaj czekać, aż minie choroba i to wszystko, co nas dotyka. Tylko ten, kto był w Waszych okolicznościach, w Waszej sytuacji, wie, co przeżywać możecie z dala od domu, z dala od rodziny, z dala od najbliższych.
Są też tacy, którzy przebywają w domu. To dla was jest ten czas szczególnym darem. Darem, którego nie wolno zmarnować. To czas wam dany i zadany, aby spotkać się z rodziną, z najbliższymi, z Bogiem. Trzeba znaleźć czas na modlitwę, na rozważanie Bożego Słowa, na uczestniczenie w Eucharystii, chociażby przez transmisję. I właśnie dlatego, że wielu nie może być na Eucharystii, ty masz obowiązek przeżywać ją tak, by łaski starczyło dla ciebie i dla innych. To są nasze szczególne rekolekcje narodowe wołające o sumienie. Bo sumiennie trzeba przeżywać czas pracy, ale też czas łaski. Sumiennie, by nie mieć potem wyrzutu sumienia, żeby też nam nikt nie zarzucił, że tak wielu pracowało, a myśmy nic nie robili. Dziś w Ewangelii Chrystus uzdrawia chorego na ślepotę od urodzenia. Myślę, że dla wielu z nas potrzeba tej łaski przejrzenia, żeby widzieć sercem i żeby mieć dar wyobraźni miłosierdzia. Bo tego miłosierdzia od Boga, ale też od ludzi potrzeba w dzisiejszych czasach. To ważny czas, dlatego każdy, kto z nas ma jakikolwiek talent, ten talent musi być pomnażany na chwałę Bożą, ale też dla naszego zbawienia, zbawienia naszych bliskich. Wierzę, że przetrwamy razem w łasce i w pokoju serca. Wierzę, że damy jako naród, jako parafia, jako wspólnota radę pokonać wszelkie przeciwności, jakie są przed nami. Mamy dość łaski, mamy dość siły, dość mądrości, dość werwy takiej, która niesie serce wbrew nadziei ku przyszłości. Polecajmy więc wszyscy dobremu Bogu przez serce i dłonie Niepokalanej Dziewicy Maryi naszą umiłowaną Ojczyznę, wszystkich rządzących, nasze miasto, naszą parafię, nasze rodziny, nas samych. Prośmy Maryję, by każdego z nas otoczyła płaszczem miłości, płaszczem łaski, chroniąc od wszelkiego zła, od pokusy zwątpienia, od rozpaczy, od rezygnacji z życia i z tego, by czynić świat pięknym. Pamiętamy o Was w modlitwie i polecamy każdego i każdą z Was dobroci miłości Boga. Ten Bóg jest dobry. To z tym Bogiem trzeba się spotkać. I tego spotkania w głębi serca z tym, który nas umiłował, stworzył z miłości do miłości, szczerze życzę. Błogosławimy Wam i Wasze rodziny. Jesteśmy z Wami i polecamy Was Bogu. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.